Start! Okej, już jestem i pewno teraz siedzę jakieś 100 km od mikrofonu. Uwaga, niedobry dźwięk. Oczywiście to było okropne, wiem. Ale ostrzegłem was. Nie zaprzeczajcie.
Spicy move.
Tak się zastanawiam, czy... Nie, co, mam was tajemnicze szczegóły? Dobra! Nie? Dobra! Byłem tam, gdzie król chodzi piechotą. Nie mogłem się powstrzymać, sorry. Bo mnie to w sumie zastanawia. Czemu to się mówi, gdzie król chodzi piechotą? Jest na pewno ten, no jeżeli był taki król, który bardzo wiele miejsc chodził piechotą, jeżeli był taki król, którego nawet do kibla musieli wozić, nie zastanawiało was to czasem? To jest takie podchwytliwe.
¡Chingue su madre!
Wow! Też się wydałem taki dziwny dźwięk, celebrując to, że on z siebie też wydał taki. Takie wiecie, celebration, dam, dam. O, czy tutaj są ci chłopcy? Nie, tutaj. Oni też są naćpani? Ach. Jakoś o takich terrorystach się nie słyszy za wiele. Pewno nie jest zbyt popularne, a szkoda. Takie tortury to wiecie. Bam, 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 bam. Ej, hej, hej, umieraj! Dziękuję bardzo. <laughs> Co, on ma mocniejszy łokieć ode mnie? Nikt nie ma mocniejszego łokcia ode mnie. Albo ani czaszki. O. I to było dobre wyjście. Czacha. Nie ciacha, czacha. Dobra, ty jesteś ze mną. Ty nie. Ty nie, ty nie. Ty nie. Ty nie, ty nie, ty nie, ty nie. Oj, oj, oj. Co się wami stało, chłopaki? Widowmaker. I make widows. A tu są jakieś wzory. To jest F, małe F, to jest częstotliwość chyba, tak? Chyba nie jestem pewny, może to było fi. A nie pamiętam. Mógłbym nawet zajrzeć, bo tutaj mikrofon podpieram moim repetytorium od fizyki. Zazwyczaj używam do tego książki od PP, bo w sumie ona jest tylko do tego użyteczna, ale... Okidok. I gdzie mam ich teraz szukać? Nie, oni chyba powinni być gdzieś tutaj właśnie. W sensie w jednym z tych pomieszczeń. Tak, the cruise is here and he's gonna kick your ass. Sorry za ten angielski, nie znacie angielskiego, uczcie się. Dobra, siema chłopaki.
Tommy, you okay, man? Am I glad to see you, Mr. Pink. I mean, Mr. Ram. Listen, where's Angel?
Take this, son. It'll get you down the elevator to the vault. You gotta disarm the bomb.
Take care of Johnson, bro. He killed Dad. I know.
I to jest to, moi drodzy. Misja Overdose. Skopaliśmy parę dup, przybyliśmy do DEA i ocaliliśmy szefa naszego brata i brata. Przyjemnie, prawda? Okej, tam dostaliśmy jakieś pierdoły. Beast Biggest Move. A tak, te 28 337 to było za moim pierwszym podejściem. No, wtedy mi poszło lepiej. No cóż. Okej. No i niedługo przejdziemy do następnej misji, a póki co, no... Ciao Bella, nie? Aj, znaczy, hej, hej, ja jedno mówię, a wy już wyłączyliście ten film. A chcę jedno powiedzieć, zjedzcie jogurt. Cześć!